Także wciąż w Warszawie jesteśmy, Aleje Ujazdowskie w kierunku na Wilanów. Proszę Państwa, czyli cóż, nie ma dobrego wyboru. Wybieraj może jednak. Jak nie gej, to złodziej. Jak nie gej, to złodziej. Strasznie kradną w Warszawie. Czy to będzie Praga Północ, czy to będzie tam u nas Praga Południe. Wszędzie strasznie kradną. Jak nie gej, to złodziej. A wiecie Państwo, że w Biblii, w Piśmie Świętym, tak samo istotny jest i ważny grzech. Czy to ktoś kradnie, czy ktoś kłamie, czy co innego robi. I może ten 222 już będzie jechał. Nie, jeszcze dla nas nie jedzie. Gdy nadaje nasze radio Tok FM, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom. Ekstra. Serdecznie Państwa pozdrawiamy. Zaraz będzie 222. To jest tak fatalny autobus, że E2 już z 5 razy był, natomiast 222 co pół godziny w ciągu dnia.